Los człowieka. Wszechświat istniał przed wielkim wybuchem. Ekspansja i wielki wybuch są wszędzie. Czas też jest wszędzie, jakkolwiek nie istnieje bez ludzkiej percepcji. Wielki wybuch stale się rozszerza. Kosmos ekspanduje. Informacja kosmiczna, jaka do nas dociera, nie jest neutralna, nie jest też zerowa. Prawdopodobnie od zera i na zero rozpoczął się ekspandujący kosmos, a jego struktura pokazuje się zawsze taka sama. Oczywiście musimy brać pod uwagę ekspansję kosmosu, ale brak człowiekowi elementów do całej kosmicznej układanki. Jeszcze wiele elementów. W rozległym kosmicznym gobelinie zostajemy uwikłani w zawiłą sieć ludzkich emocji. Kontemplując naturę siły kosmosu i ludzkiej inteligencji, przypominamy sobie głęboką mądrość, która leży w przebaczeniu i mocy rozpoznawania się nawzajem. Nie da się zacząć życia od nowa, ale da się zacząć życie od dziś. Jako kapłan każdego dnia otrzymuję łaskę celebracji Eucharystii, szczególnej modlitwy dziękczynnej za życie w ludzkiej wspólnocie. Przeistoczenie to moment, w którym podczas mszy świętej chleb i wino użyte do komunii stają się ciałem i krwią Jezusa Chrystusa, Eucharystią. Jest to podstawowa zasada naszej wiary katolickiej, którą wyjaśnia katechizm. Poprzez konsekrację chleba i wina dokonuje się zamiana całej substancji chleba w substancję ciała Chrystusa, naszego Pana, i całej substancji wina w substancję Jego krwi. Oznacza to, że chociaż wygląd chleba i wina pozostaje, substancja zostaje całkowicie zmieniona mocą Bożą w ciało i krew Chrystusa. Jezus czeka na nas w tym sakramencie miłości. Módlmy się o łaskę, żebyśmy mogli bardziej uwierzyć każdego dnia w ten cenny dar Chrystusa samego podczas celebracji Eucharystii. Niektórzy bowiem jednak błędnie utrzymują, że Eucharystia jest jedynie symbolem obecności Jezusa. Pamiętajmy też stanowczo, że Jezus nie jest jedynie postacią historyczną, do której pragniemy się upodobnić, ale jest z nami aż do dziś, obecny w Eucharystii podczas każdej mszy świętej odprawianej na całym świecie. Sprawowanie mszy świętej to jedna z najbardziej tajemniczych i potężnych rzeczywistości w kapłaństwie. Przez chwilę trzymam w rękach kawałek chleba i nad kawałkiem chleba wypowiadam słowa Pana Jezusa. W jednej chwili chleb przemienia się w ciało i krew naszego Pana. Nie ma fajerwerków, nie ma wielkich hałasów, nie ma eksplozji. Pomyślmy, że Król Wszechświata teraz uniża się, aby być tutaj obecnym, a ja powiedziałbym tylko to, że jestem pod wrażeniem tego prezentu. Ukochani, uczciwość oznacza właściwe myślenie, nawet gdy nikt nie patrzy. Czasem popatrzcie z ukosa i na mój świat jutra, bądźcie ze mną w chwili agonii.